Cześć, witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Sombra i zaczynamy Monday Night Raw. I przed nami jeden z pierwszych meczów o teraz już tak naprawdę drugi mecz kwalifikacyjny do Triple Threatu na Backlash, w którym w tym Triple Threacie będą walczyć o pas interkontynentalny, a teraz między sobą pojedynek skończy dwóch zawodników.
The following contest making his way to the ring from Dudley, England.
Jednym z nich, jak widzimy, jest już Tyler Bate, jeden z najmłodszych zawodników, który chyba zdobył mistrzostwo W W E. Nie wiadomo, czy w sumie Randy Orton nie był jedyny młodszy.
To do yourself a favor and look up his N X T U K
Tego niestety nie wiemy. Znaczy, pewnie wiemy, ale ja nie wiem.
against the likes of
To jednak różnica. Hmm.
matches in N X T history.
Ale tutaj teraz Tyler Bate, który w głównym rosterze jeszcze nie zdobył żadnego mistrzostwa, będzie starał się sięgnąć po swój pierwszy tytuł.
Bate has run the show still punishment.
Będzie starał się zdobyć pas interkontynentalny, ale czy uda mu się to? No, przecieki są takie, że trafi na utytułowanego przeciwnika, który walki nie stoczył już od dawna. I zobaczymy, kto to będzie. Kto to może być? Tyler Bate, jakby to powiedział właśnie zawodnik wchodzący, I'm afraid I've got some bad news, bo to właśnie Wade Barrett powraca i obiera sobie na celownik w tym momencie Tylera Bate'a, ale tak naprawdę
A man who gets from opponents down the side with his words and fists.
wiemy, że na jego celowniku jest pas interkontynentalny. Jest to pięciokrotny mistrz interkontynentalny i jak dobrze go znamy, nie spocznie tylko na tych pięciu mistrzostwach i chce sięgnąć po ten tytuł po raz szósty.
And his opponent from Preston, England, weighing in at two hundred forty-six
Strength,
Myślę, że ma całkiem duże szanse.
all in equal
Jednak wiele razy ten tytuł, po ten tytuł sięgał.
has just made him an even
Niestety nigdy nie, posięg-, nie sięgnął po pas W W E ani World Heavyweight Championship, ale kto wie, jeśli tutaj wskoczy, znaczy wkroczy na zwycięską ścieżkę, być może otworzy mu się droga do tych pasów.
because he knows has proven himself as a championship fighter in W W E.
Ale tymczasem musi się skupić na tym, aby to Tyler Bate nie przeszkodził mu już na drodze do pasa interkontynentalnego. A także zaczynamy pojedynek. Zawodnicy już się szykują, obaj skupieni mocno. Czy będzie jakieś przyjacielskie?
One of the youngest champions ever in the history of W W E, Tyler Bate has found tremendous success early in his career.
Nie. Nie ma żadnych przyjacielskich uścisków ręki, pomimo że obaj są Brytyjczykami, więc raczej powinni być do siebie przyjaźnie nastawieni, chociaż
Absolute student of the sport, Bate has breathed new life into that classic U K style, throwing his impressive strength and athleticism, and there's no telling how many more accomplishments he'll add to his resume.
jak wiemy, Brytyjczycy są znani z tego, że jednak lubią się między sobą dużo bić, więc
Size has never been an issue for Bate. This is a man who's always standing tall.
And we'll see if he's ready for an outright fight in this one as he's taking on Wade Barrett.
Jak widzimy, Wade Barrett nie stracił w ogóle siły.
It's like I always say, a man with a background in bare-knuckle fighting is never a man you want to take lightly.
Z łatwością wyrzuca przeciwnika na zewnątrz. Gdyby to był Battle Royale, z pewnością już by wygrał.
I never heard you say that, Corey. But you know, I'm rooting for Wade here.
Ale póki co jest to singles match i tylko poprzez przypięcie lub submission może wygrać.
He and I go way back, and I'm glad I never got on his bad side. Big time clothesline.
Mamy mocny clothesline.
Good grief.
Wade Barrett nie zatrzymuje się, tylko od razu aj, jednak mamy kontrę ze strony Tyler Bate'a.
He's got the answer for that one.
Co on tu robi?
Looking to lock it in.
Przekręca jakiś posąg.
Billy goes curse.
Co? Już próbuje poddać przeciwnika.
It's not embarrassing. Way to break the curse.
Tyler Bate optymistycznie tutaj podchodzi chyba do pojedynku. Oj, w nagrodę spotkało go D D T.
D D T.
Szybko wstaje. I znowu. Aj, chyba znowu będzie próbował poddawać.
Looking to lock it in. Billy goes curse.
Kto wie, może kilka razy spróbuje takiej taktyki i w końcu mu się to uda.
Just tap out. Agonizing. Gotta find a way out, and they do.
Ale jest też możliwe, że Tyler Bate, nie Tyler Bate, tylko właśnie Wade Barrett się zdenerwuje.
Oh, he's got him. He's got him up. And
Mamy sidewalk slam. Tyler, Wade Barrett się zdenerwuje i sięgnie po swój bullhammer szybciej niż nam się wydaje i zakończy ten przeciw pojedynek.
boy, it has to be hard to prepare for an opponent as conniving and ruthless as Wade Barrett. Yeah, no one's gonna envy you facing Barrett. The thing is, Barrett's never satisfied. He's always pushed himself to the edge, but going that hard has a tendency to land you in trouble.
Tyler Bate stwierdzi, że poza ringiem jest mu wygodniej chyba poleżeć.
Taking it outside the ring now.
Także Wade Barrett nie czeka, tylko wychodzi od razu do niego i ciska go w barykady.
Holy, meet the barricade.
Mamy taki... Aj!
Momentum is completely shifted away.
Najpierw dostał w brzuch kopnięcia, a potem taki super kick.
Bate has to find an opening and respond.
Wade Barrett pokazuje, dlaczego był aż pięciokrotnym mistrzem interkontynentalnym, ponieważ znany jest ze swojej skuteczności i brutalności jednocześnie.
Sent straight into the barricade.
Ale jak wiemy, walka się może zakończyć w ringu i tam go chciał zabrać Wade Barrett, ale Tyler Bate jednak tutaj kontruje.
He is delivering elbow after elbow.
Co on tu próbuje? A to on nas rzuca do ringu, czyli to on chce.
And he tosses him back in now.
Może jednak spróbować jakiegoś końca.
Able to reverse.
Aj, kolejna kontra.
Yeah, Tyler getting some newly determined focus. Oh, he fights Bate back.
Ale Wade Barrett łatwo się nie poddaje. Widzimy tutaj ogromną różnicę w ogóle w gabarytach. Wade Barrett bardzo wysoki, Tyler Bate jednak drobny. Jak widzimy przy zwykłym Irish Whipie.
Wade Barrett looks set to end this.
Co tu?
He skirts around it. Bolting down on the opponent.
Mamy tutaj piękny springboard.
Shoulders down. Immediately powers out. These men knew this match was going to be hard fought.
Tutaj Wade Barrett chciał sięgnąć, sięgnąć po swój signature. Kiedyś finisher za czasów jeszcze Nexus.
Big boot to the gut. Thunderous forearm to follow.
Ale w ostatniej chwili Tyler Bate skontrował. Nie chciał dopuścić do tego, żeby to tak szybko się wszystko zakończyło. A i tutaj mamy wymierzane pięści w korpus i clothesline z odbicia od lin.
Heavy body shots. With Barrett to the top.
Tyler, Wade Barrett chciał chyba jakiejś akcji wysokiego ryzyka, ale tak długo stał odwrócony, że zobaczył, Tyler Bate wstał.
From the top.
Ale skontrował i mamy double axe handle piękny.
A bit of Jason from Barrett.
Wade Barrett pewny siebie tutaj. Znowu łapie przeciwnika. Co planuje? Jakiś power? Nie. A piękny suplex. Mamy jeden, mamy dwa, ale jeszcze nie koniec.
Just kicks out. The end was in sight.
Ale Tyler Bate wygląda, że ma spore kłopoty i wysuwa się z ringu. Całkiem mądre posunięcie, patrząc, że Wade Barrett w tym momencie robi tak naprawdę z nim co chce i wygląda, jakby to on decydował o tym, kiedy ten pojedynek się zakończy, a w tym momencie po prostu się bawi swoim przeciwnikiem.
I don't want to be part of these problems. Don't want to be part of this crowd.
I co on tu robi?
Spinning sidewalk slam.
O, piękny spinning sidewalk slam.
Hope you boys put your running shoes on. It might be time to clear out.
I teraz Tyler Bate w bardzo poważnych tarapatach.
Whip back into the ring.
Tutaj Wade Barrett już przekręca swój ochraniacz na drugą stronę i chyba... Nie, to nie był Hammer, unika go w ostatniej chwili Tyler Bate. Mamy piękny German suplex.
Wade Barrett looked like he was knocked off his game there.
To i znowu teraz Wade Barrett jest w tarapatach, ponieważ po...
Yeah, Bates just having a good time grinding him down.
Tutaj zaraz Tyler Bate może sięgnąć po Tyler Driver i mamy chyba wymianę ciosów między zawodnikami i jakoś nie mogą trafić w siebie czasami.
Just like that,
Mamy tutaj cios za cios.
Everything they've
Żaden z nich nie odpuści, jednak tutaj kto by się spodziewał?
Tyler Bate. He fights
Każdy by myślał, że to jednak Tyler Bate lepszy w wymianie ciosów. No i finalnie to jednak
resiliency display.
Tyler Bate wstaje, ale tylko po to, żeby otrzymać Bullhammer i światła zgasły.
We this does
I to chyba będzie trzy. Jeden, dwa i nie trzy.
somehow, some way escapes defeat.
Tyler Bate. No ja tam widziałem dwa i trzy czwarte. To już prawie był koniec.
Throwing everything in the kitchen sink in there, but to no avail. I have to say, I feel like
Wade'owi Barrettowi się to chyba nie podoba. Teraz został skontrowany jego Irish Whip w narożnik i jest w poważnych tarapatach Wade Barrett.
or one more can do it.
Wykręca mu rękę Tyler Bate.
Goodness, that might have snapped
Łamie palce tak w stylu Pete'a Dunne'a. Co tu mamy?
Setting it up.
Aj, Brainbuster. Bardzo mądrze. To doświadczenie jednak po stronie Wade'a Barretta i wysuwa się z ringu.
Oh, God, that, that, that's a bad landing.
No i mamy dosłowny suicide dive ze strony Tylera Bate'a.
A huge miss. There's bad timing, and then there's whatever you want to call that. And he gets sent back into the ring.
A jednak przeżył, jak widać. Ale znowu tylko po to, żeby wejść do ringu i po raz kolejny otrzymać Bullhammer.
Here.
Jak jest to finisher, który znikąd trafia
Finally, it's over.
i takim cudem, a raczej takim sposobem, ponieważ nie był to cud, Wade Barrett miał ten pojedynek cały czas w garści, nigdy, cały czas pod kontrolą wszystko.
These guys feel no love for each other.
Widzimy tutaj piękny sidewalk slam był. Bullhammer, który zakończył ten pojedynek. I to Wade Barrett dostał się do Triple Threatu o pas interkontynentalny na Backlash, gdzie już czeka na niego Sami Zayn. Kto będzie trzecim uczestnikiem? Boom.
Kto będzie trzecim uczestnikiem, przekonamy się już na kolejnym Raw za tydzień. A tymczasem ja Was zapraszam na kolejny odcinek, gdzie będziemy kontynuować obecny Raw i zmierzą się tam dwie zawodniczki w walce kwalifikacyjnej o miano pretendentki do Women's World Heavyweight Championship. Nie Heavyweight, ponieważ kobiety nie są heavyweight, ale Women's World Championship. Kto będzie uczestniczka, uczestniczkami, kto zdobędzie miano pretendentki, kto pojedzie na Backlash do Puerto Rico? Oglądajcie kolejny odcinek i przekonajcie się. Tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć!